Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Sherlocka Holmesa, Zbrodnia i kara. Jesteśmy na, w sprawie spacer po Half Moon Street i w tym momencie musimy porozmawiać z posterunkowym Marrowem, żeby dowiedzieć się, czy to możliwe, by ktoś mógł ukryć się w cieniu e, ściany na Half Moon Street. Czyli tak naprawdę szukamy trzeciego jegomościa, dlatego że zostały oddane trzy strzały, a broń, którą tu znaleziono, oddała dwa strzały. Więc coś tutaj nie halo.
Constable Marrow, I would value your assistance in this investigation.
It would be my pleasure, Mister Holmes.
I would like to make sure that there are no places in Half Moon Street where a man could hide while you were running through it with your lamp.
All right, Mister Holmes, what should I do?
Take your lamp and start walking, just as you did before, and try to find me.
Understood.
Understood. Zobaczmy, w takim razie będę musiał gdzieś... Aha, teraz ja jestem niby tym... A. Czy to będzie... No strasznie tutaj ciemno w tej alejce jest to faktycznie. Ewentualnie tutaj. Aha!
I can see you very well, Mister Holmes.
All right, Constable, let's try again. I'll find another place to hide.
Mm, to jest pierwsze miejsce, które tak naprawdę przyszło mi do głowy, że móc się schować.
Here you are, Mister Holmes.
All right, Constable, let's try again. I'll find another place to hide.
Znaczy... Hmm. No ale jak ja wiem, że on się gdzieś chowa, no to ja będę go szukał, nie? No nie odtworzę tak naprawdę tego, jak chodził ten policjant. Dlaczego? Ano dlatego, że nie wiem, jak on chodził. A ja teraz specjalnie szukam te, tego Holmesa. No tu jesteś, no bez przesady.
Mister Holmes, it wasn't difficult to find you at all.
It is obvious now. No one could escape Constable Marrow's lamp while hiding in the street.
No ale co mi to da? Widoczne zau- zaułki zeznania Laytona po ścianie. E, ile, jeśli możemy założyć, że w chwili zabójstwa na Half Moon Street była jeszcze jedna osoba, nie mogła uciec do przodu ani do tyłu, tylko na górę. Spróbujmy odtworzyć bieg wydarzeń, fajerwerki, które opisał Layton, oraz wspięcie się na ścianę. Wspięcie się na ścianę? What? No dobra, możemy spróbować, ale jakie, jakie wspięcie na ścianę?
It would be my pleasure to assist you with your investigation, Mister Holmes.
Wspięcie się na ścianę.
Czyli, że niby tutaj, tak?
Mister Holmes, did you see my brother at Scotland Yard? Is he all right?
A, zaraz, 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 zaraz. Nie wiem, gdzie mam to odtwarzać. No nie tu. Dobra, wejdźmy na górę. Łóżko, te sprawy. Nie, nic, nic, nic tutaj takiego nie ma. Nope, nope.
I wish this crime had never happened, Mister Holmes.
Mm. No powiem wam szczerze, że w tym momencie nie wiem za bardzo, gdzie to zacząć odtwarzać. Eee, jeszcze raz. Znajdź pistolet sygnałowy, aby odtworzyć... A, no to teraz mi to mówicie, znajdź pistolet sygnałowy. Przecież w Lombardzie ten pistolet sygnałowy był. <clears throat> Odtworzyć, aha, odtworzyć fajerwerki. No dobra, że niby mam odtworzyć fajerwerki, to potrzebny mi jest pistolet sygnałowy. Okej, okej, a mnie nadal swędzi kurna ręka, bo mnie tak pożarł ten komar, albo kilka. Auć. Dobra. Pistolet sygnałowy przy okazji. <clears throat> Może byśmy wreszcie mogli wziąć to, co jest na tej drugiej półce, bo znając życie będziemy się tutaj wracać jeszcze raz. Zbadaj. Halo, mogę to wziąć?
These tools are exactly what I need to climb the wall.
Aha, że niby wspinać się po ścianie w tych rakach. Okej, czyli od razu mogę wziąć wszystko. Z półki z kolei pistolet sygnałowy.
This is exactly what we need in order to imitate the flash of the fireworks.
Tak właśnie zrobię. I w tym momencie Vio na Half Moon Street. I zobaczymy, gdzie będziemy mogli zacząć odtwarzać tą całą sekwencję zdarzeń. Myślę, że już nie mamy co otwierać dedukcji i otwierać akt sprawy, bo zaraz będziemy na miejscu. Jest to niedaleko, więc powinniśmy zaraz być. Nie Holmes? Zbrodnia i karę tam czytasz? Czytaj, czytaj. I tak znajdziemy tego brzydkiego pana, który to zrobił. I tak, oni się poprztykali na pewno. A czy to był ten młody, który... Ale nie, od początku nie jestem pewien co do jego winy. Policja wzięła go za...
Why are you looking at me all the time like that?
A.
I'm just watching you, lad. I never know what to expect from people like you.
People like me?
Yes, street beggars and thieves.
I ain't a thief.
Oh, no. Then where did you get whatever it is that you're gnawing on? I very much doubt that you bought it.
What ain't seen can't hardly be stolen.
Ten gliniarz mnie ewidentnie strasznie wnerwia, że się tak tego dzieciaka czepia. Naprawdę, porządny chłopak. Weź się, frajerze, uspokój, bo ci zaraz lutnę. Myślisz, że gliną jesteś, ci wszystko wolno?
Constable Marrow, Watson, I would like to perform another kind of reenactment with your help.
I'm listening, Mister Holmes.
I want to check if Leighton's testimony can be trusted, if someone could vanish into thin air at a specific moment.
But, Holmes, I don't see how.
I am going to be the mysterious gentleman whom Leighton followed. I will stand exactly where he saw him before he was blinded by the flash. Watson, you will be Leighton. When I fire the signal flare, you should start to chase me.
I understand, Holmes.
You, Constable Marrow, just play your part and do exactly as you did. Just, please, wait five seconds after the signal flare. I doubt that Polly Powell would have screamed any earlier.
As you say, Mister Holmes.
Let us begin, then. Catch me if you can.
Aha, takie tutaj gierki, że catch me if you can. Aha, znajdź miejsce, w którym można wspiąć się po murze. Wejdź na ścianę. A, mamy i różne miejsca, w których możemy wejść na ścianę. Mamy różne miejsca, w których możemy wejść na ścianę. Może przypatrzmy się dokładnie, gdzie są jakieś ślady na ścianie. Tu raczej nie. Mamy tak, raz. Dwie możliwości. Tutaj są jakieś zarysowania.
The moon illuminates this wall. Anyone trying to climb it would be easily spotted by Constable Marrow.
No faktycznie. Dobra, nie zwróciłem na to uwagi. Zwracałem uwagę na to, by nie było...
This wall is cast in shadow. It would be difficult to see anyone scaling it.
No, to proszę, na górę. Hop, hop. Jak zrobiłem to, że oślepiłem Watsona? Aha, że niby tak, okej.
I can barely see anything.
Kurde, jacy ci... Ja ci ci... A, straszne.
Holmes? Are you there?
Zbrodniarze są naprawdę pomysłowi. Nie powiem, że nie w tamtych czasach.
I should try climbing faster.
No to jak szybciej? Nie da rady szybciej, no jak szybciej? Aha, że niby zepsułem tą... No szybko, szybko, szybko dajesz, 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 bo cię Watson zauważy. No muszę klikać i klikać.
I can barely see anything.
Wyżej, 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 bo cię Watson zauważy.
Holmes? Are you there?
No,
I should try climbing faster.
no jak szybciej? Nie da rady szybciej. No, Holmes, naprawdę? Naprawdę? Muszę dziabać tego pada jak nie wiem. Dobra, dziabię teraz tak szybko jak mogę. Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Przecież nie jesteś alpinistą, Holmes.
I can barely see anything.
No. Już mi tutaj nie ściemniaj, tak? Dobra, no szybciej się nie da, no a już...
Holmes? Are you there?
A już tak szybko naciskam, że po prostu szybciej już nie mogę.
Where is he? My God, a man can't just disappear like that.
O, nareszcie. Nareszcie się udało.
Holmes? Holmes! Where are you?
I cannot see you, Mister Holmes. Doctor Watson, it seems that Mister Holmes has disappeared.
No i o to chodzi.
Don't worry, gentlemen, I am up here, above your heads.
How on earth did you get up there, Holmes?
I am using crampons and a climbing axe, although the person we are looking for did not leave any traces of such tools. Constable, is there any way to get to the top of this building?
Yes, Mister Holmes, I can show you. The door to the building can be found from Whitechapel Street.
Gentlemen, I am on my way down.
No i super. Um, te drzwi, tak? Do środka. Zbadaj poddasze. Mhm. Badamy, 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 badamy. Nic tu nie ma. Tu też nic. Badamy, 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 badamy. Na górze okienka. Uuu, stłuczone okno. Marynarka. Mm, zniszczony materiał. Czyli jednak ktoś tu był.
A cluster of thick black threads. They're unusually strong. I should examine them under the microscope.
Czyli jednak ktoś tu był.
It's empty.
Nic więcej?
Someone broke through the window to get inside the attic, but in his haste he ripped his jacket.
Super. Czyli mamy...
These shards of glass are from the window above.
Czyli mamy naszego podejrzanego.
We can conclude that the person whom Leighton saw climbed up the wall, broke into the attic window, and escaped through the hatch.
Pytanko, co dalej? Mamy jeszcze dodatkowe tutaj informacje. E, akrobata i zeznania Laytona. Pewnie można byłoby jakoś połączyć. W tym momencie mamy niewinność Laytona albo wina Laytona. Ja jestem cały czas za tym, że on jest niewinny. No ale wszystko nam się tutaj nie łączy. Zeznania Laytona, tutaj z kolei osobisty motyw, nie, motyw złodzieja. Mm, ogień krzyżowy, podwójne zabójstwo. No nic nam tu nie pasuje. Wina Laytona by nam tu pasowała, ale w tym momencie no ja też nic, no, no kradzież, no tak, kradzież, no ale nie, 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 żadna kradzież. Dobra, mniejsza. Trzeba będzie przeszukać ten materiał pod mikroskopem, to jest pewne. Prawda? Tak, wykonać analizę musimy tego materiału, czy tego czegoś. Ewentualnie moglibyśmy porozmawiać jeszcze z tą panią, czy nie widziała kogoś wychodzącego z tego budynku, ale nie sądzę.
I suppose that I shall.
Tak też myślałem, więc sprawdźmy to wszystko pod mikroskopem na Baker Street. No bo ona była pewnie jakoś tam mm, super zaaferowana tym całym wydarzeniem, więc nic raczej nie zauważyła. A zwłaszcza nie zauważyła kogoś wychodzącego z tego budynku, a raczej z, no, skupiła się na tym, na tym zaułku, tak? Na tym przesmyku, tym korytarzu na Half Moon Street. Ciekawy jestem, co tak naprawdę z takiego włosa czy takiej nitki możemy wywnioskować, bo to jest nić jakaś, tak? Sprawdźmy. Czarne nici.
Let us take a closer look.
Super. Czy ja coś więcej tutaj znajdę?
It is not a thread, but a hair. I very much doubt that it is human. I need to compare this sample with a human hair and a horse hair.
Nie wygląda na ludzi.
Hmm, a shaving brush is usually made from horsehair. Watson, uh, could you please pass me your shaving brush?
Here you are.
Uh, Watson, look, what's outside the window?
Where? I don't see anything. Ouch! Holmes!
Oh, don't make such a fuss. One little hair.
Hmm.
Dobra, sprawdźmy.
The horsehair is thinner than the hair that we found.
Koński włos.
Human hair is significantly thinner than the black sample. So, this black hair belongs to an animal, and it is larger than a horse. A hair from a large and exotic animal.
Cóż to takiego może być? Akrobata i włos zwierzęcia jakiegoś tam, tak? Akrobata cyrkowy, urojony mężczyzna. Akrobata cyrkowy raczej. Czy nam się w to coś, po-, to coś połączy? Raczej nie. Ale czy my mamy w tym momencie jakiekolwiek ewentualnie jeszcze coś możemy tutaj łączyć, co? Zaginiona kol-, nie no, zaginionej kolekcji w tym momencie nie możemy tutaj nic z niczym połączyć. Um, hmm. Że niby mamy jakieś wskazówki połączyć tak, by byśmy mieli kolejne tropy, tak? Akrobata cyrkowy. Eee. <laughs> Ewidentnie, kurna, to jest akrobata cyrkowy. No winę, winę na niego zrzucić nie mogę. To wszystko nam się w tym momencie nie łączy w żaden sposób. Nie no, motyw złodzieja. To mamy na, na pewno. Niewinność Laytona. Ogień krzyżowy. Oho, mamy coś. Znikanie. Osoba, którą chci-, widział jedynie Layton, uciekła z miejsca zbrodni, wspinając się po ścianie. Mężczyzna był akrobatą, zbrodniarz zabrał pistolet z dłoni Kena Butlera. Pytanie, poproś o pomoc Wigginsa. Wiggins. O znalezień-, w znalezieniu cyrku. Przywołaj Wigginsa.
Wiggins is currently at Half Moon Street.
Aha, no tak. Ajajajajaj. On cały czas tam siedzi. No dobra, w takim razie lecimy na to Half Moon Street i być może Wiggins... Znaczy zaraz, dlaczego Wiggins tak naprawdę miałby nam pomóc w znalezieniu cyrku? Cyrk raczej jest dosyć, dosyć dużą, dosyć dużym przedsięwzięciem, nie wiem jak to tak naprawdę nazwać. I powinien być ogólnie wiadomy, gdzie jest, bo często się cyrki roz-, ogłaszają, gdzie będą, gdzie są i tak dalej, zapraszają wszystkich, wiadomo jak to jest. Cyrkowy akrobata z egzotycznym zwierzęciem. Dobra, no to mamy już trop dosyć fajny. I znowu pewnie ten policjant nęka tego małego Wigginsa.
Wiggins, my lad, what are you doing here? You'd best be leaving and be quick about it.
I've done nothing wrong. You'd learn more by watching Mister Holmes. He knows exactly what he's doing. Not like you.
Oi, watch your tongue.
Boże, jak ten gość mnie denerwuje. Weź się ucisz i idź stąd, chłopie. Dobra, Wiggins, potrzebny mi jesteś. Chodź, chodź.
Mister Holmes?
We have good news for you, Wiggins. The investigation has proven very interesting so far. We found facts and details that confirm your brother's innocence.
I knew it, Mister Holmes.
But for now, Wiggins, we need your help.
Anything you like, Gov.
I need you to locate a circus that has stopped over in London. It needs to have disposed of at least one exotic animal, a very large one.
You can count on me, Mister Holmes.
Hipopotama. Ha, ha, ha. Trochę włosów mu brakuje, ale co tam? Ciało egzotyczne duże ma. Dobra, tym razem gdzie jedziemy? Czyżby Wiggins nas już, po, nas, nas już poinformował i teraz będziemy zmierzali, zmierzali do cyrku? Jakiś od innej perspektywy teraz siedzi, z drugiej strony siedzi Holmes. No, jakieś urozmaicenie, to jest prawda. Mamy jeszcze jeden trop, który tak naprawdę z niczym nie powiązaliśmy. A na pewno, żeby wszyscy, następnego ranka bardzo wcześnie, żeby wszystkie... Jak wszystkie znajdziemy, to na pewno żadne nam nie zostanie.
I do hope that those children don't get into trouble, Holmes.
Don't worry, Watson. I predict some news in seven seconds.
Mister Holmes, we found it. Here it is.
Mam dziwne wrażenie, że ten plakat, albo przynajmniej taki zwitek był w Lombardzie.
Duval Brothers, a well-known traveling circus that is currently stopped in London. And this is a young Indian elephant, the highlight of the show. I believe that is exactly the type of circus we are looking for. I'll pay it a visit.
Okej, cyrk braci Duval. I tak naprawdę w tym momencie mamy tylko i wyłącznie jedną opcję pojechania właśnie do cyrku. Czyżby to był, miał być koniec śledztwa? Czyżby tam już było coś, co e, da nam niezbity dowód na winność takiego akrobaty cyrkowego? Wraz z takim, a być może on podróżował zwierzęciem, być może słoń tam też był, ale nikt go nie zauważył.
Aye, you. Stop right there.
Good morning, sir. Pardon me, but why am I not allowed to walk around here?
Because it's private.
Well, I only wanted to meet the artistes.
Hmm? You're wanting to apply for... Nah. You don't look like the type of, uh, artistic lockpicker that we're looking for.
You might be surprised.
What? Nah. I don't think so. Clear off.
Ty nieładny ty.
You're a bit slow to catch on, eh? You're a bit slow to catch on, eh?
Ty nieładny ty. Dlaczego ty nie chcesz ze mną rozmawiać? Dlaczego ty nie chcesz ze mną pogrywać?
You're a bit slow to... You're a bit slow to catch on, eh?
Aha, nie mogę tutaj wejść. Ni W W.
You're a bit slow to catch on, eh? Get lost.
Patrzcie, no nie mogę. Albo byśmy go upili, albo coś w ten deseń.
You're a bit slow to catch on, eh?
No ty małpo jedna, no.
Get lost.
Nie da rady tego obejść jakoś? Czy coś? No w tym momencie nie da rady. A, przebranie do cyrku. Odpowiedni zarost, strój, kapelusz powinny wystarczyć. O ja, no to mogli nam wcześniej o tym powiedzieć, że ja mam się przebrać, a teraz muszę latać tak tą taksówką od Annasza do Kajfasza. Nie dość, że to drogie, to jeszcze długo trwa. No lol. Dobra, czyli tak, nie wyglądam na cyrkowca, nie wyglądam na żadnego artystę. Pewnie muszę się ubrać jak och-, ostatni łachmyta i będzie spoko. Zobaczymy. Zobaczymy, czy gra nam podpowie tak naprawdę, jak mamy się ubrać. Dobra. Nie będziemy tutaj dłużej się opierdzielać. Szafę. Potrzebuję szafę. I teraz tak. Zwykły, czarny, brązowy, zielony, szary, jasny, strój bandyty, strój rolnika, szlafrok rozpięty, zwykły, czarny, brązowy. Ej, wezmę bandyty. Niech będzie. Mm. Do toaletki zróbmy sobie włoski z kapeluszem jakieś. Ojej, ale łysy. Mamy tu coś z kapeluszem? O, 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 o. Jest bardzo możliwe, że takie okulary weźmy sobie jeszcze. Albo może nie, bez okularów. Zaraz sobie zróbmy też jakiś. No nie, to jest zbyt arystokratyczny, ale zaraz... Dlaczego ja mam okulary, jak nie chciałem mieć okularów? O właśnie. To jest wszystko ok już w takim razie? Czy tak będę dobrze wyglądał? Mm, upewnij się, że twoje przy, y, odpowiedni zarost, strój i kapelusz powinny wystarczyć. No to mamy zarost, strój i kapelusz. Tak jak mi kazali.
I'd better wear a shabby hat.
A, zniszczony kapelusz. Okej, dziękuję ci, Holmes, za podpowiedź. Jest tu jakiś zniszczony kapelusz?
Zniszczony kapelusz. Ej, nie ma tutaj zniszczonego kapelusza. Ewentualnie jest taki kaszkiet. Zobaczmy, czy w tym momencie będę mógł pojechać sobie do cyrku. No, Holmes? O!
Stay where you are. What are you doing here, and where is Sherlock Holmes?
Calm down, Watson. Take deep breaths now. It's me.
Oh, thank God, Holmes. I can't get used to your disguises.
Thank you, Watson. That means I am ready to go.
Zapraszam do cyrku. Ciekawe, co w tym cyrku znajdziemy, oprócz słonia oczywiście. Jeszcze dodatkowo fajeczka, super. Mam nadzieję, że w tym momencie ten buc mnie wpuści i będzie chciał czegoś ode mnie. <clears throat> No i może porozmawiamy sobie jeszcze dodatkowo z innymi.
Who are you? What's your name?
My name is Nigel. I'm here to open the locks.
Talented, eh? Let's see. Go inside the marquee and show yourself to Charles Foley. And I'd highly advise you not to trick him. Got that?
I've got it.
Do dużego namiotu, żeby otwierać zamki. Okej, rozejrzyj się. A, rozejrzyj się po cyrku, że niby mogę się rozejrzeć, tak? Dobra, uwaga, rozglądam się. <clears throat> Przepraszam. Rozglądam się, rozglądam się, rozglądam się. A w tym rozglądaniu nie ma nic tak naprawdę. Siema ziomuś, ciebie nie będę tutaj jakoś męczył. I nie ma słonia. Nie ma słonia, to mnie, to mnie martwi. Przynajmniej nie widzę tego słonia. Słoń nie jest jakiś taki wielki. Chociaż nie, słoń jest raczej wielki. Halo, słoniu!